Porzućcie normalność, ci, którzy odpaliliście ten filmik, albowiem to hashtag japspam, seria nieregularnych filmików pojawiających się tydzień po tygodniu i prezentujących dobra kultury japońskiej. Jeżeli nie trawicie wysokiego poziomu abstrakcji, to jak najszybciej wyjdźcie z pomieszczenia, albowiem to zaraz się zacznie. A teraz mówiąc już na poważnie. W tym tygodniu wszyscy staniemy się członkami japońskiej oraz włoskiej mafii, prześledzimy również historię niewielkich ludzi, ale o wielkich sercach, a na sam koniec zemścimy się na oprawcach dziecka. Nie przedłużając już dłużej, zapraszam na 10. odcinek pierwszego sezonu hashtag japspam. Na sam początek zaczniemy od gry dla prawdziwych mężczyzn. Tytuł jest przedstawicielem gier z kategorii Open World, jednak nie w standardowym wydaniu. Nie uraczycie tutaj szybkich samochodów i ogromnych, słabo zaludnionych połaci terenu. Nie mowa tutaj o GTA, które najprościej można określić jako marzenie nastolatków, Sleeping Dogs, które jest grową policyjną opowieścią, oraz Watch Dogs, które po prostu jest od Ubi. W tytule, który chcę wam przedstawić, fabuła jest dojrzała i na tyle wiarygodna, że mogłaby się naprawdę dziać. Panie i panowie, Ryuga Gotoku Go, Yume Kanaeshi Mono, znany jako najlepszy duchowy spadkobierca kultowego Shenmue. Yakuza 5 jest kolejnym przedstawicielem tej kultowej serii gier stworzonych oraz wydanych przez Segę. Warto wspomnieć, że gra została wydana tylko na konsolę poprzedniej generacji i jest ekskluzywem na PlayStation 3. Jest to również 10. część tej serii, gdzie trzy uznane są za niekanoniczne z powodów, które mogłyby zachwiać realizmem oraz linią czasową tego uniwersum. Pod względem fabularnym otrzymujemy tutaj kontynuację tego, z czym mieliśmy do czynienia w poprzednich częściach. Nasz protagonista Kazuma Kiryu zmienił imię na Suzuki Taichi oraz zostaje taksówkarzem w Fukuoce. Taiga Saejima grzecznie czeka do końca swojej dwuletniej odsiadki w więzieniu Hokkaido, Shun Akiyama wybrał się na wycieczkę biznesową do Okinawy, a Haruka Sawamura opuściła sierociniec i postanowiła podążać ścieżką kariery jako idolka. Nie wszystko jednak zostanie tak kolorowe i spokojne, jakby główni bohaterowie chcieli. Niestety nie mogę wam powiedzieć, czemu doszło do tego wszystkiego, ponieważ obecna część łączy się bezpośrednio z poprzednimi. I zdradzaniem tego teraz mogłoby być wielkim spoilerem dla wszystkich niegrających w Yakuza 4. Jeżeli będzie to wasza pierwsza część, w którą zagracie, to warto nie wspominać o fabule poprzednich odsłon. Nigdy nie wiadomo, czy nie sięgniecie po nich po ograniu piątej odsłony. Zdradzę natomiast tyle, że ta część oferuje nam po raz kolejny dorosłą fabułę o starciu między klanami Yakuzy, skorumpowanych politykach oraz innych motywach, które wydają się bardzo prawdziwe. Pod względem rozgrywki otrzymaliśmy rozwinięcie pomysłów z poprzednich części. Dla niewtajemniczonych powiem tylko tyle, że mechanika rozgrywki dzieli się na dwie części.
Tryb bitewny oraz przygody. Tryb bitewny jest to komponent, który odpala się natychmiast, jak tylko napotkamy jakiegoś przeciwnika. Gra w bardzo płynny sposób zmienia opcję sterowania na taką, w której odpowiednie przyciski oferują nam możliwość masakrowania przeciwników, jak tylko nam się podoba. Kto grał w poprzedniej części, wie, o co chodzi. A kto nie grał, niech wyobrazi sobie, że gra nagle zmienia się w bijatykę pokroju Tekken Force Mode z PSX-a. Drugi tryb, nazwany tutaj przygodowym, jest odpowiedzialny za dowolne zwiedzanie świata. W tym momencie wszystkie przyciski odpowiadające za wymierzanie sprawiedliwości zmieniają swoje funkcje na te bardziej przystosowane do interakcji z otoczeniem. Oczywiście tytuł stara się lekko symulować normalne życie, jak na przedstawiciela tego gatunku przystało. Jeżeli uważacie, że GTA, Watch Dogs albo Sleeping Dogs oferowało wszystko w tej materii, to mam dla was wiadomość. To, co widzieliście w tych grach, to tylko popierdółki, które maskują pustość świata. To, co oferuje Yakuza 5, powinno być wyznacznikiem robienia dodatkowej i całkowicie nieobowiązkowej aktywności w grach. Do naszej zabawy otrzymujemy takie rzeczy jak automaty z prawdziwymi grami Taiko no Tatsujin oraz Virtua Fighter 2. Przy czym nasza bijatyka posiada również tryb online, dostępny za pomocą PlayStation Network. Do tego dochodzą też minigierki stworzone na potrzeby gry, takie jak Snow Combat Sport, Chicken Race Game, Monzai Stand-Up Comedy, Ramen House, Air Hockey, maszynki Pachinko oraz bardziej znane nam z prawdziwego życia łowienie ryb, baseball, karaoke, bilard, kręgle, mahjong, shogi, roletka, poker, blackjack, kości, koi-koi, golf i wiele, wiele innych. Możliwości do zabawy poza główną fabułą jest wiele i są one dopracowane pod każdym względem. Nie chcąc spoilerować już więcej, niż jest to wymagane, żeby zachęcić Was do tej produkcji, powiem tylko tyle. Jeżeli szukacie zastępstwa za GTA, Watch Dogs albo Sleeping Dogs, które oferuje Wam dojrzałą fabułę, a nie tylko czymś, co udaje dorosłe, a jest nastoletnią pogonią za siłą, to seria Yakuza jest idealna dla Was. Musicie brać pod uwagę, że jest to tytuł na wiele godzin, jeżeli chodzi o samą linię fabularną. Jest to również jedna z tych gier, która posiada tak wielką ilość linii dialogowych, że nie wszystkie mogły zostać nagrane. Więc w skrócie, nastawcie się na dorosłe i pełne czytania przeżycie. Yakuza to jednak nie jedyni twardziele, którzy stąpają po tej ziemi. Więc teraz zmienimy klimat Irezumi oraz Nyotaimori na rzecz rodzin pokroju Corleone, Villabi oraz Ciaciulli. Oczywiście z przymrużeniem oka. Katekyo Hitman Reborn jest mangą stworzoną przez Akirę Amano, który maczał swoje palce w takim dziele jak Psycho Pass. Całość została pięknie zamknięta w 42 tomach oraz od samego początku była wydawana w Weekly Shonen Jump. Pod względem fabularnym śledzimy tutaj historię Tsunayoshiego Sawady, który zostaje wybrany na przyszłego przywódcę rodziny Vongola. Wszystko to z powodu, że jego pra-pra-pra-pradziadek był kiedyś pierwszym przywódcą tej szanownej i potężnej rodziny mafijnej. Jak jednak wiadomo, życie nie rozdaje wszystkim porówno. I Tsuna od dziecka był pośmiewiskiem oraz popychadłem. Więc żeby przygotować go do objęcia władzy nad rodziną, jako dziesiąty przywódca, jego poprzednik wysyła do niego najlepszego zabójcę, jaki jest na usługach Vongoli. Tutaj kończę spoilery i polecam zapoznać się z tym tytułem, ponieważ jest on wart uwagi.
Cały ton produkcji zmienia się z czasem na bardziej poważny, jednak nie porzuca on swojego humoru i absurdalnych założeń. Jeżeli oczekujecie ciekawej historii i niecodziennych pomysłów, to ten tytuł jest idealny dla Was. Jako że bycie mafiozem potrafi mocno zmęczyć człowieka, to pora przenieść się na wieś. Do miejsca, gdzie ludzie i zwierzęta to nie jedyni mieszkańcy. W końcu musimy pamiętać, że fakt, iż czegoś nie widać, nie oznacza, że czegoś nie ma. Najlepszym przykładem na to, że często poza nami w naszym otoczeniu mieszkają inni cisi lokatorzy, jest film Karigurashi no Arrietty. Tytuł jest przedstawicielem filmów z lekkim zabarwieniem fantasy, a za sterami tego wspaniałego dzieła, które powstało w 2010 roku, zasiadła ekipa ze studia Ghibli. Stery reżysera objął Hiromasa Yonebayashi, który na swoim koncie ma takie arcydzieła jak Mononoke Hime, Jinro, Hohokekyo Tonari no Yamada-kun, Sento Chihiro no Kamikakushi, Haru no Ugoku Shiro, Gedo Senki, Omoide no Mani oraz wiele, wiele innych tytułów, które prawdopodobnie widzieliście, a nawet nie zdajecie sobie sprawy. Drugim trzymającym pieczę nad tym tytułem był Toshio Suzuki, producent przy takich tytułach jak Dejitaru Debiru Sutori Megami Tensei, Arusuran Senki, Kurenai no Buta, Kokaku Kidotai Innosensu, Kaguya Hime no Monogatari oraz wiele, wiele innych. Za ścieżkę dźwiękową odpowiada bardzo utalentowana i w miarę młoda Cécile Corbel, która z pochodzenia jest francuską i to była jej pierwsza kolaboracja ze studiem Ghibli. Pomimo wymienienia już tak mocnej i utalentowanej ekipy, warto wspomnieć o jeszcze jednej osobie zaangażowanej w ten film. Jest to osoba, którą znają wszyscy, a we współpracy z Keiko Niwa był on w stanie przenieść historię Mary Norton na duży ekran w tak wspaniałym stylu. Panie i panowie, mowa tutaj o niekwestionowanym mistrzu animacji pod każdym względem, panie Hayao Miyazaki, o którym raczej nie muszę już nikomu mówić. Jak już wspomniałem wcześniej, arcydzieło jest adaptacją książki Mary Norton o prostej nazwie The Borrowers, która u nas znana jest pod nazwą Rodzinka Pożyczalskich albo po prostu Pożyczalscy. Fabularnie otrzymujemy tutaj historię rodziny Pożyczalskich oraz chłopca o imieniu Sio. Protagonista jest dzieckiem, które od urodzenia choruje na choroby serca i wkrótce ma przejść operację, będącą ostatnią szansą na uratowanie jego życia. Zanim jednak do tego dojdzie, musi odpocząć jak najdalej od cywilizacji i to właśnie w tej posiadłości na przedmieściach będzie toczyła się cała historia. Sio będzie dochodził do siebie przed operacją, a Arrietty razem z rodziną dalej będą pożyczać od domowników różne rzeczy oraz unikać większych od siebie domowników. Nie chcę już spoilerować więcej, więc powiem wam wprost. Jeżeli jesteście fanami studia Ghibli i jakimś cudem nie widzieliście tego tytułu, to musicie to nadrobić. Jeżeli nie jesteście fanami takich animacji, to musicie się przełamać i również obejrzeć ten tytuł, ponieważ jest to wspaniała historia dla całej rodziny. Animacje są bezbłędne, jak to w przypadku praktycznie każdego tworu Hayao Miyazakiego i studia Ghibli. Film bez problemu do kupienia w naszej rodzimej dystrybucji, więc nie musicie się martwić nieznajomością języka obcego. Na sam koniec mocne uderzenie dla wszystkich kinomanów. Pomysł tak okrutny w swojej prostocie, że jest w stanie zaistnieć w naszym społeczeństwie.
Panie i panowie, kino z wysokiej półki i nie dla paranoików. Kokuhaku jest przedstawicielem dramatu, którego reżyserem jest Tetsuya Nakashima. Reżyser, który objął prowadzenie nad tym projektem, ma na swoim koncie tytuły takie jak Shimotsuna Monogatari, Yankee-chan to Lolita-chan. Całość oparta jest na książce Kanae Minato, której arcydzieło otrzymało Honya Taisho za najlepszy bestseller w 2009 roku. Film również nie przyszedł bez echa, biorąc pod uwagę motyw, jaki ekranizował, i otrzymał takie nagrody jak Nippon Academy Sho, Hochi Eiga Sho, Buru Ribbon Sho oraz wiele, wiele innych. Film był również wymieniony na liście najlepszych dzieł nieanglojęzycznych podczas 83. Oscarów w 2011 roku. Fabularnie film pokazuje historię nauczycielki Yuko Moriguchi, która stara się rozwikłać zagadkę śmierci swojej malutkiej córeczki. Praktycznie przez przypadek udaje jej się dowiedzieć, kto jest odpowiedzialny za śmierć jej ukochanego dziecka. Niestety, tym razem prawo nie jest w pełni po stronie poszkodowanej, więc postanawia ona sama wykonać wyrok na oprawcach. A w jaki sposób tego dokona oraz jakie będą tego konsekwencje, dowiecie się w tym niesamowitym dziele, które obejrzeć powinien każdy. Jest to idealny dramat, który pokazuje, do czego jest zdolny rodzic, któremu dziecko stała się krzywda. Historia nie jest wyssana z palca i naciągana. Jest w pełni logiczna, a sposób wymierzania kary na oprawcach okrutny i w zasięgu każdego. Kokuhaku jest tytułem, który polecam wszystkim z całego serca. No i to by było na tyle w najnowszym odcinku #JapSpam. Mam cichą nadzieję, że spodobało się Wam coś z zaprezentowanych dóbr kraju kwitnącej wiśni. Warto pamiętać, że przełamanie niektórych niechęci może zaprezentować o wiele bardziej niż zamknięcie się w hermetycznym świecie uklepanych upodobań. Na sam koniec zapraszam Was na bloga podcastu Rozgrywki, bloga Blender of Gender oraz grupę facebookową PadTV, gdzie regularnie będą pojawiały się kolejne odcinki azjatyckiego spamu. Alternatywą jest wpisanie #japspam w wyszukiwarkę facebookową albo subskrybowanie mojego kanału na YouTubie. A tymczasem borym lasem, niech moc będzie z Wami i do usłyszenia za tydzień. Cześć!